No widzowie, witam was bardzo serdecznie po wielu, wielu miesiącach, no w sumie wam powiem, że ciężkiej roboty, bo była ciężka robota. Właśnie mam admina na serwerze Minecraft, czyli mogę dać każdemu bana młonie. No dobra, oczywiście jestem dobrym adminem. Słuchajcie, jak już wiecie, oglądaliście pewnie poprzedni odcinek, czyli trailer mojego serwera. Otworzyliśmy server Minecraft wraz z moimi przyjaciółmi, gdzie możecie grać sobie na survivalu albo na Skyblocku. I słuchajcie, mamy u nas naprawdę bardzo wielu youtuberów, ale dobra, bo ja w ogóle chcę wam powiedzieć o tym, co my tutaj będziemy robić. Patrzcie, to jest w ogóle jakiś gracz. Ty, hej, X marchewka, co tam? A dobrze, fajnie się gra. I to mi się podoba. Widzicie? I to mi się podoba i w tym momencie właśnie my razem będziemy sobie, widzowie, tutaj grali. Ogólnie sprawa wygląda tak, że tutaj się znajdujemy właśnie na lobby, czyli na miejscu, w którym no po prostu wszyscy dołączacie od razu po wejściu na serwer. Plan jest taki, że ja się teraz ukryję. Zobaczcie, no teraz mnie nie widać, totalnie mnie nie widać i nikt nie widzi, że ja tutaj jestem na serwerze. Jest dosyć późna godzina, ale spokojnie, na pewno kogoś tutaj uda nam się podejrzeć. GM1 damy sobie i zobaczymy, co tutaj ta osoba robi. Zobaczcie, Mordki Rembona normalnie kopie tutaj sobie jakiś bruk. Poczekajcie, wiecie co? Ja mam plan. Skała macierzysta. I patrzcie teraz to. Patrzcie teraz to. Ale patrzcie teraz to. Patrzcie teraz to. Patrzcie to. Patrzcie to. Właśnie, o, zobaczcie, ktoś normalnie się ożeni. Zobaczcie, co on tutaj w ogóle wyprawia tej. Zobaczcie, że tutaj jest jakiś... Wiem, co zrobię, wiem, co zrobię. Patrzcie to. Wojan, patrzcie to. Nazwiemy. Zobaczcie to. Ta tutaj, jak to się nazywa? Ta tutaj, jak to się nazywa? Świnka nazywa się Wojan. Ciekawe, czy on jakoś tutaj zareaguje na to. O, patrzcie to, zamieniłem mu sadzonkę. Ciekawe, czy w ogóle jakoś tak zareaguje na to. Ale zobaczcie, że on na razie zbytnio tak, no nie pisze tutaj. To on nadal kopie. On się w ogóle nie skapnął, że jego świnka nazywa się Wojan. Wiadro, wiadro, ja mu zabiorę, wiecie co? Ja mu zabiorę lawę. Patrzcie to, zabrałem mu lawę. Ciekawe, czy zaraz napiszę na czacie, że admin zabrał mu lawę. Patrzcie to. Patrzcie, co tutaj w ogóle jest. Ten kopie, nie wie, co się dzieje, patrzcie to. Ten w ogóle nie wie, co tu się wyrabia. Ej no. <laughs> On nie wie, co tu się wyrabia. Dobra, zostawię mu tą lawę. Zostawię mu tą lawę, bo wiecie, co jest najlepsze? On totalnie nie widzi nas, bo właśnie my mamy tego vanisha. I to jest mega, mega, mega fajne. Dobra, wiecie co, bo on tutaj nic zbytnio nie... Ja mam pomysł, zrobimy mu coś tutaj. O nie, no to był misklik. Dobra, zobaczymy, co on tutaj... Nie no, on widzę, że tutaj bardzo dobrze sobie radzi. Wiem, weźmiemy sobie mączkę kostną może i patrzcie teraz to. Patrzcie teraz to.
Patrzcie, to i nagle wyrosło mu drzewo. Tylko on nie zasadził świerkowego, tylko wysadził dębowe normalnie. I on nie ma pojęcia, co tu się w ogóle dzieje. Także patrzcie teraz to, pyk! Elo, elo. Teraz patrzcie to, damy mu normalnie taki podpisik. Patrzcie to, dostał podpisik podglądany przez dziadzia TV. Co on tutaj... O! Oj, zabrało mi tu ten. <gasps> Wiem, co zrobię. Patrzcie to, up 1. On nie będzie wiedział, on nie będzie wiedział. Ale patrzcie teraz to. Patrzcie co to, ale będzie zaraz strollowany. On będzie teraz zaraz strollowany, jak on się tylko, niech się tylko obróci. Niech on się tylko obróci, ale zaraz zobaczycie. On będzie strollowany, co tam robi drzewo? On pójdzie, zobaczy, co, ale jak to drzewo? Jak to drzewo tak by się stało? Ale wiecie co, ja mam też pomysł. Wezmę sobie może Wanda, wezmę sobie oczywiście Wanda, czyli taki temek, który jakby, czekajcie, pos 1, copy, dobra, i zaraz mu wkleimy to drzewo tutaj, ciekawe co on zrobi. Pastę, dobra, zobaczymy, czy on coś zrobi, że tutaj się drzewo nagle wkleiło. Patrzcie teraz to, on ma dookoła drzewa. Zobaczymy, czy jakoś na to zareaguje, ale widzę, że on ciągle, ciągle kopie tej. On ciągle, ciągle kopie. Ej, no nie wiem, co tu się w ogóle wyrabia. Patrzcie to, on kopie i kopie i kopie i kopie, a w ogóle drzew dookoła to on żadnych tutaj nie widzi. Czekajcie, dam mu zatrucie na 45 sekund, ale od razu dam mu efekt, clear i mini, dobra, to sobie od razu skopiuję i patrzcie teraz to. Dobra, on teraz się otknął, bo on jest teraz lekko, lekko takim w szoku. Co tu się w ogóle... Patrzcie to! Znalazł drzewo! On znalazł drzewo, on teraz widzi te wszystkie drzewa, on nie wie, co tu się w ogóle dzieje. Te drzewa mu się zniszczyły. I on nie wie, co tu się w ogóle wyprawia tej. On jest w jakimś ciężkim szoku. Patrzcie to, co w ogóle, jak on na mnie patrzy. On w ogóle na mnie patrzy, że szok, nie? I kopie dalej, jakby się nic nie stało. Dobra, to czyli oczywiście musimy zastosować to, czyli to. I nie wie, on dobra. No i teraz w tym momencie jakby... No w sumie on jest teraz w szoku. No on jest teraz w szoku, on nie ma bladego pojęcia, co się w tym momencie wydarzyło. On myśli, że są pewnie jakieś lagi na serwerze. Dobrze, nazwiemy mu świnkę Wojan. Ciekawe, jak on na to zareaguje. Te drzewka mu pozostawimy, bo jednak drzewko to drzewko, nie będziemy mu tam oczywiście tego zabierać. Ale ważne, żeby on zobaczył, że ta świnka nazywa się Wojan i to by było bardzo spoko. Tylko wiecie co, może zrobimy coś takiego. Płot. Weźmiemy sobie może jeden tutaj taki płot. Ja mam pomysł taki, że tutaj przypniemy sobie tak, smycz. Weźmiemy sobie smycz, weźmiemy sobie to i przypniemy ją do smyczy. I patrz teraz to, ja go uderzę i teraz... Okej, coś się stało, coś zepsułem, coś zepsułem. Coś zepsułem, dobra, nieważne. Świnka, niestety, widzowie, dla świnki powinien być w tym momencie tutaj mały taki ten, mały taki, no wiecie, o co chodzi. Dobra, wiecie co, ja mu zostawię jednego diamencika, że podglądanie dziadzia i pozdrocinek, bo żeby miał sobie oczywiście, żeby był szczęśliwy. I dobra, pójdziemy sobie. Ksawio, widzę, że kopie, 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 kopie i tutaj sobie kopie i to jest właśnie cały ten. Zaraz zobaczymy, czy on kopie na awku.
Oczywiście, że kopię na awku. O nie, nie kopię na awku. Dobra, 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 dobra. On robi sobie coś takiego, wiecie co? Ja mam taki pewien plan. Podmienimy mu dirta, albo nie, dobra, podmienimy mu na przykład dirta. Ja na, wiecie co? Patrzcie to, replace dirt na gold block. I patrzcie teraz to, patrzcie to, patrzcie teraz to, patrzcie teraz, on nie wie, co się dzieje. I patrzcie. I nagle nic nie ma. Nagle nic nie ma. Oni chcieli tylko pozamienić to na... Oj, oj, widzę, że tu laga aż dostałem. Nie wiem, czy to przeze mnie, czy przez serwer. O, może żółw, dobra, patrzcie to. Postawimy żółwia, który się nazywa Wojan. Zobaczcie teraz to. Zobaczcie to, czy oni się skapną, że tu jest żółw, który się nazywa Wojan. Oni mają żółwia, który się nazywa Wojan. Patrzcie teraz to, ale patrzcie teraz to. Patrzcie teraz to, że ja go zepchnę. Ja go zepchnę, ja go zepchnę i on spadnie. On spadnie w przestrzeń. On spadnie w przestrzeń. On spadnie w przestrzeń. Patrzcie to. On spadnie w przestrzeń. Patrzcie to. Patrzcie to. Ten żółw się tylko i wyłącznie utrzymuje. Nie, dawaj, i on nagle spadł. I on nagle spadł i oni nie wiedzą to, co tu się w ogóle stało w tym momencie. Ale spokojnie, ja im to zaraz naprawię. Dam im żółwie jajko, żeby było, że on tu zniósł w ogóle żółwie jajko. Tylko co tu robi? Co tu robi? Czy oni tam... Czy... Naprawdę? Czemu ty w ogóle tu spadłeś? Dobra, wiecie co? Ja zrobię coś takiego. Ja im postawiłem tutaj jedną skrzynkę. Ja im postawiłem do skrzynki podglądanie dziadzia, pozdro, odcinek, mam nadzieję, że się ucieszą. I słuchajcie, idziemy teraz na survivala zobaczyć, co tam się ciekawego dzieje, także idziemy sobie dalej. Okej, dobra, udało mi się tutaj jakoś tak, wiecie, GM3, udało mi się tutaj jakby, poczekajcie, wiecie co? On tutaj sobie będzie kopał, także GM1, szybko, szybko. O nie. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Bedro, skała macierzysta. Weźmiemy sobie może skałę macierzystą. Dobra. I patrzcie teraz to, poczekajcie, GM3. Ja może podlecę troszkę tutaj. GM1. Dobra. GM3. I patrzcie to! Natrafił na bedrocka! Natrafił na bedrocka, on nie wie, co tu się... Patrzcie to! Bedrock na 10. poziomie, to jest niewiarygodne, że chłop wykopał bedrocka na 10. poziomie. No on nie wie, co się dzieje w ogóle. On jest jakoś taki przerażony, że tak powiem nawet. On jest nawet taki przerażony, ale spokojnie, ja to zaraz tutaj naprawię. Oczywiście zamienimy sobie tutaj set 0 na przykład. On nie wie, co się dzieje. On nie wie, co tutaj się w ogóle wyprawia. Poczekajcie, wiecie co, ja może znam sobie nie na 100 sekund, tylko na 1000 sekund. Będzie tutaj może, dobra, set i patrzcie teraz to, on tu set 0 i zrobimy teraz set i patrzcie to!
Patrzcie, co się wydarzyło. Normalnie jest woda i oni nie wiedzą, co tu się w ogóle dzieje. Właśnie barwniasty to jest w ogóle VIP u nas na serwerze, także bardzo serdecznie dziękujemy za tutaj za wspieranie. Dobra, co tutaj możemy tutaj im machnąć? Widzę, że oni tu mają jakieś itemy, także nie za bardzo bym chciał im tutaj psuć, ale ja mam pewien pomysł. Zrobimy sobie coś takiego. Zrobimy sobie coś takiego, że zamienimy im to coś, zamienimy im na bedrocka. Patrzcie to. Set, bed, bedrock. I oni nie wiedzą, co tu się w tym momencie dzieje. Patrzcie to! I on teraz undo! Patrzcie to i on nie wie, co to w ogóle jest. Co to jest? Co to w ogóle jest? Palo, palo, panie barwniasty. Co mi się tutaj I wiem, zombie, zespełnimy mu może pigliny. Zespełnimy mu tutaj pigliny, żeby się powalczył trochę. Fajnie by było, jakby on sobie na przykład uderzył takiego piglina, to wtedy by wszystkie pigliny nagle na niego tak zaatakowały i byłoby wtedy bardzo, bardzo, bardzo śmiesznie. Ale to widzę, o, widzę, że malo tutaj spami, także uwaga, punish, no. Ja to chcę, kto chce się tepnąć, dobra. No, widzę, że tutaj już ładnie tutaj mutują i to mi się podoba, ale zobaczcie, że tutaj pandzio nie za bardzo wie, o co chodzi. Oni tutaj są tacy na zielono. Ciekawe, czemu oni są na zielono. Mnie to ciekawi, czemu wy jesteście tacy zieloni? No dobra, oni są dosyć, dosyć tutaj na zielono. Czy można iść do netheru? Nie można. To o co chodzi? A, bo oni patrzą, czy z netheru mógł ten. Ja wiem, ja im zabuduję to normalnie bedrockiem. Oni zaraz tutaj przy... Pandzio mnie widział. Pandzio mnie widział. Dobra, przepraszam. Barwniasty, patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to. On tu przyjdzie i tego nie będzie. On tu przyjdzie i tego nie będzie. On tu przyjdzie i tego nie będzie. Przecież co ty go trolujesz tej? Ty, pandzio. Aha, znikło. I patrzcie to. Undo. I patrzcie on... Patrzcie to. Oni nie wiedzą, o co chodzi. Oni nie wiedzą, o co chodzi, nie mają kompletnego pojęcia, o co tutaj chodzi. Patrzcie teraz to. Ja wejdę tutaj może i patrzcie to. Ja im spawnuję w portalu masę piglinów. Ja im spawnuję w portalu masę piglinów. Co to jest? Patrzcie, to oni nie wiedzą, co jest. Ja nie mówię. Ej, to jest, widzowie, mój chyba ulubiony content w ogóle w życiu, nie? Trollowanie widzów. Ale słuchajcie, o dobra, mój tekst. Aha, o co chodzi? Nie wiem, co tutaj w ogóle oni robią, ale dobra. Uuu, walka! Walka jest tutaj. Tutaj jest jakaś walka, poczekajcie, ja mam plan. Ja mam plan, ja tutaj normalnie będę z łuku strzelał ich. Patrzcie to, piu! Macu dołączył do gry, dobra. Widzę, że tutaj się niezłe akcje się dzieją, bo oni się tu klepią troszeczkę. Dobra, wiecie co? Ja myślę, że ja sobie na przykład wyłączę tutaj na waniszu się wyłączę i patrzcie to. Przyjdę sobie stąd. 7 pandzio. Skąd ty masz pigliny? Znaczy nie, to są jak? Pigmeny. Zaraz tutaj przyjdę.
Pewnie teraz wyłączone. Ej, kto się zrespił tutaj? No, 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 ciekawe kto, ciekawe to. Ciekawe kto, no, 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 zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy. Ale ktoś chyba był tu. No, niemożliwe. Nikt. 2, 7, Pandzio, jak odkryłeś jakiś bóg, to zgłoś na Discord. No, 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 to oni są normalnie trollowani tutaj, że nie wiedzą w ogóle, o co tutaj chodzi. Dobra, słuchajcie, ja idę sobie dalej tutaj. Zobaczymy kogoś jeszcze, może jedną osobę tutaj strolujemy. Nixer 099, co to jest w ogóle za chłopaczyna tutaj? On tu widzę, że nieźle sobie tutaj próbuje coś wybudować. No nie wiem, no. Zaraz zobaczymy. Krzysiek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dobra, widzę, że tutaj oni coś sobie budują. Tutaj się widzę, że klepią w Minecrafcie. No i to mi się tutaj podoba. Wiecie co? Ja mam tutaj pewien pomysł. Patrzcie to. Ja w tym momencie tutaj im na przykład... A, widzę, że deszcz tutaj się zrobił. No to całe, całe szczęście, całe szczęście. Ja im rzucę na przykład tutaj teraz tak normalnie... O! Powolne opadanie. Patrzcie to, teraz oni będą powolnie opadać. Ciekawe, co oni w ogóle jakoś zareagują na to. Co tutaj w ogóle jest? Panie, co tutaj się robisz? <gasps> Wiem! Ja im podmienię normalnie ten płot. Ja im podmienię ten płot na inny kolor. Ciekawe, czy się skapną w ogóle, co to jest. Oak fence, okej. Replace, replace, oak. Podłoga fence, damy sobie spruce fence. I ciekawe, o! Skapnęli się. Oni chyba wiedzą, że coś jest na rzeczy tej. Oni chyba wiedzą, że coś tutaj się wydarzyło tej. Oni nie wie... Przecież... Patrzcie to tej! Jakoś... Zobaczymy, czy oni jakoś zareagują na to, co tutaj się w ogóle stało. Czekajcie, co oni tutaj w ogóle wyczyniają? Undo. I patrzcie to! No i oni normalnie są istnie strollowani. Jak to w ogóle wygląda kozacko tej? Pani, Kasper! Kasper, ty nic nie widziałeś? Ty nic nie słyszałeś. Dobra widzowie, myślę, że to będzie idealny moment, żeby zakończyć ten odcinek. Pamiętajcie, wpadajcie oczywiście na jeezitmc.pl, bo to jest mój server Minecraft. No i co? I wpadajcie, grajcie, bo tutaj będziemy nagrywali sobie oczywiście odcinki, grajcie na Skyblocku, na Survivalu. Zapraszam też również na stronę internetową, do sklepu naszego. No i co? Ja byłem dziadziu, do następnego razu. Elowino!